Witam Państwa serdecznie, z tej strony Rybka. Na początku chciałem, wiadomo, święta tuż, tuż, Państwu życzyć zdrowych, pogodnych świąt Bożego Narodzenia i szczęśliwego Nowego Roku. No i żebyście byli wszyscy oczywiście zdrowi i żeby nikomu nic na stole nie zabrakło. Co tu u mnie? Obiecałem kiedyś Państwu, że pokażę, jak żółw zajada ślimaki. Zaraz Państwo zobaczą. A tu Państwu pokazuję gupiki. Żaden gupik nie jest wykrzywiony. Wszystko jest, jak to się mówi, jak to zawsze mówię, jak w najlepszym porządku. Kiryski o sobie pływają. Tu jednego korzenia już wrzuciłem, żeby się moczył. Jak Państwo może na początku zauważyli. Tutaj roślinka mi chorowała, ale ładnie się wybiła. Młode liście wypuszcza. Za chwilę będzie widać. No i cóż, rybki ładnie rosną. Tutaj będziecie mieli zbliżenie na zbrojniki. Ancistrusy wieloniaste. Jak widzicie, tu samiec, samica przypłynęła. Za chwilę następna samiczka przypływa. W tym akwarium, tak jak mówiłem, są dwie samice i samiec. No i tu Państwu pokazuję gupiki. Ładnie się wybarwiają maluchy. No i jak widzicie, rośliny ładnie rosną. Tu niczym nie nawożę. Nawet kulek torfowo-glinianych nie ma. O, właśnie ta roślinka wypuszcza mi ładnie czerwonego liścia. Co chodzi o kulki torfowo-gliniane, tu mi się jedna osoba pisała na komentarzu. Tu widzicie, korzeń się moczy. Jak często wymieniam kulki torfowo-gliniane. Ja kulki torfowo-gliniane wkładam wtedy, jeżeli sadzę roślinę, a tak w ogóle nie wymieniam. Nie wymieniam, bo bym zaczął kopać w akwarium, to wiecie sami, co by tu było. Tu widzicie, małe zbrojniki się dobrały do korzenia.
Także kulek torfowo-gliniany jak włożę, to już w ogóle nie wymieniam, nie ruszam podłoża, bo jakbym zaczął kopać, to woda by była, no nic by nie było widać. Starsi akwaryści wiedzą, jak to kulki torfowo-gliniane działają, jak się zacznie kopać w podłożu. Jak widzicie, tu sami krewetki też są. Oczywiście z tamtego akwarium będę musiał zabrać gupiki. Ładnie się wybarwiły. O, tutaj właśnie ta roślinka ładnie mi tutaj młodego liścia wypuściła, jak widzicie, czerwonego. A tu Państwu z bliska nagrywam ancistrusy weloniaste, to jest samica. No i tutaj dałem tabletki. Widzicie, krewetki przypływają. Kiryski tutaj zaraz będą. A tutaj jest samiec ancistrus. Także wszystko się wzięło za jedzenie. No i tu druga samica. No i oczywiście młode. Młodych tu jest pełno. Widzicie, gupiki też pływają. Tak jak na poprzednich filmikach mówiłem, że gupiki mam z dwóch źródeł. No i zaraz Państwu też zobaczą żółwia. Gupiki ładnie urosły, wybarwiły mi się w tamtym akwarium. To mam zamiar je właśnie do tego przerzucić, bo co chodzi o żółwia, wolę, żeby go na razie karmić. Coś tam próbuję łowić, ale nie za bardzo mu to oczywiście wychodzi. Tutaj ładnie mi roślina się rozrosła. Zaraz będzie może z bliska pokazane. Nie, chyba już pokazywałem. No i tak to wszystko się tutaj na razie prezentuje. Tutaj widzicie, ja na to mówię sałata. Wiecie, o którą roślinę chodzi. Ona takie dwie były maleńkie, ładnie urosły mi.
Także tutaj ani kulek torfowo-glinianych nie ma i niczym nie nawożę. A tu Państwu pokazuję właśnie żółwia. Tak jak obiecałem. Teraz będzie karmiony. Ja na niego już mówię ślumok, bo to jest taki ślumok mały. Będzie karmiony ślimakami. Tu będziecie widzieli gupiki. Już ładnych kolorów dostają. No on nie może się wygramolić. Widzi ślimaka. Ale zaraz wyjdzie. Państwo zobaczą, jak zmiażdży sobie ślimaczka. Zaraz dostanie ślimaka. O, już dostaje. I proszę zobaczyć, jak go zje. Dlaczego właśnie trzeba dawać ślimaki? Dlatego, że dużo wapnia mają. No i on właśnie potrzebuje, bo on rośnie, do wzmocnienia tego swojego pancerza. Ja na to pancerz mówię, to się powinno jakoś chyba inaczej mówić. To także już jednego ślimaczka zjadł. Zaraz dostanie drugiego. Tu i krewetki pływają i gupiki, no ale jeszcze jest za cienki, żeby złapać. Jak widzicie, już ładnie młode gupiki wybarwione. Także nie ma co tych gupików tutaj męczyć, tylko do dużego akwarium wrzucić i niech sobie pływają. O, próbuję. Tutaj mu coś nie wyszło. Spadł mu na dół. Zaraz będzie wisiał na roślinie. No ale zaraz to poprawimy i damy mu ponownie. Tu właśnie dostaję następnego ślimaka. No to już sobie teraz będzie za chwilę sam go łapał. Jeszcze raz mu zleci. O. Tu Państwo widzą, jak sobie musi teraz sam poradzić.
Także pomału, pomału, co chodzi o tego żółwia, to jest żółw chiński, daje sobie radę. Znowu mu zleciał. To już jest większy, chyba dostał większy tego większego ślimaka, ale da radę z nim. Także próbuję, ale oczywiście go zje. Dobrze jest oczywiście karmiony. Jak widzicie, rośnie. Też trzeba mu dawać specjalne witaminy do wody. No a tu tutaj już popłynął sobie żółw. Także pozdrawiam Państwa serdecznie. Do następnego filmiku z tej strony Rybka. Trzymajcie się zdrowo, bawcie się. Cześć, do następnego filmiku.